Przed nami okrągła 80. rocznica utworzenia Brygady Świętokrzyskiej Narodowych Sił Zbrojnych. Jest to historia ciekawa, ale historia tak naprawdę ma niewielkie znaczenie, bo dotyczy małej grupy 850 żołnierzy, którzy wyszli z kraju przez tereny okupowane dalej przez Niemców, czyli Czechosłowację. Doszli na zachód do amerykańskiej strefy okupacyjnej, bo tam już Niemcy przegrywali na całym froncie i tamte tereny były przez Amerykanów wyzwolone. Brygada wcześniej przygotowała sobie te kontakty do Amerykanów, także zjawiła się tam nie jako jednostka całkiem nieznana, o której nic nie było wiadomo, i na tym można byłoby zakończyć. Piękna epopeja, ale dotycząca małej grupy, 850 osób, 850 żołnierzy.
Wszystkie książki Leszka Żebrowskiego dostępne na capitalbook.pl. Z kodem historia10 10% rabatu.
Przez kolejne 80 lat od powstania brygady trwa wokół niej bardzo jadowita propaganda. Można powiedzieć, że w bardzo licznych publikacjach naukowców i także publicystów było to zło wcielone. Od brygady zależały tak jakby losy wojny, że brygada prawie że wzięła, powtarzam, prawie że wzięła udział po stronie niemieckiej na froncie. I prawie z Niemcami tę wojnę wygrała, albo prawie z nimi tę wojnę przegrała. Dlaczego w takim razie Amerykanie brygadę przyjęli, docenili, jako jedynej obcej, nieamerykańskiej formacji pozwolili nosić na rękawach oznaki dywizji amerykańskich? Brygada taki przywilej dostała. Dlaczego? Amerykanie mieli kontrwywiad, mieli swoje służby, mieli także Anglicy. Te wszystkie informacje są znane, dostępne w archiwach lecz od kilkudziesięciu lat. Prawie nikt się tym nie zajmuje, nikt do tego nie sięga. Dlaczego? Bo byłyby niekorzystne dla tego obrazu, które ci publicyści i ci naukowcy wytworzyli. Zdrada, kolaboracja to jest pojęcie bardzo konkretne. To jest pojęcie, które należy rozważyć, bo na ziemiach polskich mieliśmy zdradę i mieliśmy kolaborację. Mieliśmy tak zwaną Polską Partię Robotniczą i Gwardię Ludową i Armię Ludową, czyli Organizacje komunistyczne. One były zdradzieckie i one były kolaboracyjne. To, że wobec drugiego zaborcy, wobec Sowietów, nie ma to znaczenia, bo to także jest zdrada, bo Sowieci byli współokupantami i ci, którzy razem z Niemcami doprowadzili do II wojny światowej i do rozbioru, kolejnego rozbioru Polski. Od tego uciec się nie da. Ciekawe, że ci właśnie naukowcy i ci publicyści w ogóle nie zajmują się innymi brygadami na ziemiach polskich. Jest to dla nich problem albo marginalny, albo w ogóle go nie widzą, bo takie brygady były. Jakie? Brygady sowieckie. Wileńszczyzna i Nowogródczyzna, która spływała polską krwią, gdzie siepacze z tych brygad sowieckich mordowali masowo ludność cywilną polską. Czyścili teren dla przyszłej władzy sowieckiej. I to były rzeczywiście znaczące oddziały, świetnie uzbrojone, liczące po 1000 i więcej osób, ogromne zgromadzenia, które pacyfikowały Polaków i to powinno być przypominane. I powinno być przede wszystkim dlatego, że wielu z nich po wojnie zostało w Polsce, porobili kariery, jak Sowieci, jako Polacy, jako pełniący obowiązki Polaków i to jakoś tym publicystom i tym naukowcom w ogóle nie przeszkadza. To dla nich nie jest problem. Polską racją stanu było to, żeby bronić ludność cywilną przed eksterminacją. Polacy to robili. Brygada Świętokrzyska to robiła. Sowieci robili to w drugą stronę, eksterminowali. I do Sowietów takich zarzutów nie ma. Do tego w 1944 roku, gdy rozpoczęły się zrzuty broni dla komunistów, powstawały nominalnie brygady, w rzeczywistości to były dużo mniejsze oddziały Armii Ludowej. Te oddziały są opisane przez komunistów, ale także dużo dokumentacji leży w archiwach niewykorzystanych, które mówią o istocie sprawy. Jedna z takich brygad potrafiła określić, czym się zajmowali, co robili. Że mówiono nam, że będziemy walczyć z Niemcami, a w rzeczywistości walczyliśmy z AK i z NSZ-em. No to co to było? Nie było zdrady, nie było kolaboracji, to była działalność na rzecz niemiecką, bo Niemcy tu byli na tym terenie, Niemcy wtedy okupowali, więc niszczenie jakichkolwiek polskich jednostek czy polskich formacji było działaniem na szkodę nie tylko Polski w ogóle jako takiej, ale na szkodę polskich formacji niepodległościowych. Tym się mogliby zająć. Inny dowódca innej brygady sowieckiej, czyli peperowskiej, nominalnie polskiej, potrafił po wojnie w życiorysie napisać: szlak bojowy naszej brygady znaczony był trupami kobiet i dzieci żydowskich. Z czym my mieliśmy do czynienia? I który z tych herojów, tych publicystów, tych naukowców wziąłby się za to, zmierzyłby się z tym i zacząłby o tym normalnie pisać i normalnie mówić. Dzisiaj negowane jest to, że brygada walczyła z Niemcami, że nic takiego nie miało miejsca. To dlaczego miało? I mamy dokumenty. Dokumenty, które mówią jednoznacznie. Nawet mamy jeden przypadek bardzo ciekawy, przypadek, który wiele mówi o istocie konspiracji z tamtego okresu. To jest sprawa, która miała miejsce 27 sierpnia 1944 roku walka brygady z Niemcami, ale jednocześnie współudział w tej walce mają, jak meldunki ręcznie pisane przez majora Zub-Zdanowicza Zęba, szefa brygady, szefa sztabu brygady i zastępcę dowódcy brygady Władysława Jaksa-Marcinkowskiego, ręcznie pisane meldunki, nawet z godzinami podanymi, że mają kontakt z PPR-em. To nie był PPR, jak się okazuje, to była sowiecka brygada partyzancka zrzucona na Kielecczyźnie i w tej walce wzięli udział razem z Brygadą Świętokrzyską. Ta zaszłość wzięła się z wcześniejszych sytuacji, gdy oni w czerwcu 1944 roku byli rzucani na ziemię polskie, gdy mieli tu organizować zaplecze komunistyczne, przekazali broń i pieniądze, które dostali, oddziałom jeszcze wtedy 204 Pułku Piechoty Narodowych Sił Zbrojnych, tuż przed powstaniem Brygady Świętokrzyskiej. Powojenne przesłuchania Mirosława Petelickiego, kapitana wówczas Armii Ludowej, czy nominalnie tego sowieckiego sztabu partyzanckiego, były takie, że pytano go, jak do tego można było dopuścić. On się bardzo ładnie tłumaczył, że no, spotkaliśmy się z jakimiś łachudrami, oberwańcami, na których ludność cywilna się skarżyła naokoło, że oni nas gnębią, a nie pomagają. A to była formacja ubrana w mundury polskie, która walczyła z Niemcami, ludzie ich popierali, więc im przekazaliśmy broń i pieniądze. I ten współudział w Jasieńcu to jest właśnie to. To się wzięło stąd. Jeśli są takie meldunki i te informacje są zawarte także w kronice 204 Pułku Brygady Świętokrzyskiej. Są także zawarte w publikacjach komunistycznych, starych, dzisiaj już niedostępnych, ludzie to powyrzucali, poniszczyli, ale to były masowe nakłady, można tego sporo jeszcze odnaleźć. I ci współcześni, ci, którzy twierdzą, naukowcy i publicyści, że brygada nie walczyła z Niemcami, to w takim razie czym były te walki, jeśli nie były tym? Mamy meldunki także oficera informacyjnego brygady, porucznika Mieczysława, który na bieżąco meldował swoim władzom zwierzchnim, czyli dowództwu brygady, co się dzieje w terenie. I faktycznie Niemcy wzięci do niewoli z formacji takich jak Wehrmacht, Luftwaffe i tak dalej, byli rozbrajani, rozmundurowani i wypuszczani. Dlaczego? Żeby nie było represji. Bo za zastrzelenie Niemców Niemcy stosowali okrutne represje. Ci z formacji, które służyły u Niemców, z byłych jeńców sowieckich, głównie to jest SS Wachmannschaften, ale też i inne, oni byli rozstrzeliwani. Z jakiego powodu? Po pierwsze, pacyfikowali miejscową ludność polską. Po drugie, co można z nimi było zrobić? Wypuścić? No to wrócą tam, skąd przyszli, wrócą do Niemców. Co będą robić? To samo, co i przedtem. Dalej będą mordować. A za nich Niemcy się nie mścili. I tych meldunków tego typu egzekucji jest naprawdę sporo. Więc każda ofiara po stronie niemieckiej, czy to był Sowiet w ich służbie, czy to był Niemiec, to jest Dorobek Brygady Świętokrzyskiej. Tego negować nie można. Chociaż jak się okazuje, ci właśnie publicyści i naukowcy robią to nagminnie i uważają, że cel jest zbożny, więc można kłamać, można fałszować. Mamy przypadek kapitana Zygmunta Rafalskiego, Sulimczyka, dowódca jednego z batalionów Brygady Świętokrzyskiej. Po wojnie skazany na karę śmierci, na szczęście przeżył i później już przed sądem III Rzeczpospolitej w 1993 roku sąd ówczesny, który analizuje jego sprawę, stwierdza tak, że on nie kolaborował z Niemcami, nie współdziałał z nimi w jakikolwiek sposób. Uznawał, że walka z Sowietami w służbie niemieckiej i walka z Niemcami miała miejsce, że Brygada Świętokrzyska to robiła. Z akt sprawy nie wynika, stwierdza sąd, aby były jakiekolwiek dowody rzeczywistej współpracy z Niemcami przeciw niepodległemu bytowi państwa polskiego. I po kolei w punktach, gdy sąd to analizuje, mamy naprawdę bardzo ciekawy, jednoznaczny wywód, że Brygada Świętokrzyska, mimo że nominalnie tak jest pokazywana i za to ci ludzie byli skazywani, nie kolaborowała z Niemcami. Co więcej, tam jest takich różnego rodzaju zapisów na korzyść brygady znacznie więcej, o czym warto pamiętać. Porozumienie z Niemcami zostało opublikowane w rozkazie dziennym Brygady Świętokrzyskiej jeszcze w kwietniu, 7 kwietnia 1945 roku, gdy trwała wojna. To jest rozkaz numer 205, gdzie pułkownik Bohun, dowódca brygady, stwierdza wprost, że jednym z celów powstania i działania brygady było podtrzymanie oporu NSZ-u na terenie Polski przeciw bolszewizmowi. Nawiązanie kontaktów z polską emigracją na Zachodzie, a w pierwszym rzędzie z wodzem naczelnym, generałem Andersem, celem podporządkowania się jego rozkazom dotyczącym walki wszystkich polskich sił zbrojnych z okupantem bolszewickim o prawdziwą wolność i niepodległość Polski. I znowu, dalej to samo. Oni idą na zachód, bo chcą nawiązać kontakt z polskimi siłami zbrojnymi. Nawiązują pośrednio, bo początkowo z Amerykanami. Amerykanie ich badają, Amerykanie sprawdzają, wreszcie uznają, że jest to jednostka aliancka. I w dokumentach wywiadu amerykańskiego jest to powiedziane wprost. Brygada Świętokrzyska jest jednostką aliancką, dlatego żołnierze, oficerowie brygady otrzymali szczególny przywilej oznaczania na rękawach swoich mundurów jednostek dywizji amerykańskich. Nikt takiego przywileju nie dostał, a oni dostali. A skoro dostali, to gdzie jest ta mowa o kolaboracji? Mamy raport generała Gehlena, całościowy raport szefa wywiadu na zachód od frontu wschodniego. I tam Brygady Świętokrzyskiej jako kolaborantów nie ma. On tego nie zauważył. Skoro on nie wiedział, to skąd wiedzą ci, którzy zobaczyli coś, czego nie było? No właśnie, jak zwykle nie wiadomo skąd.
Jednocześnie poza tymi dokumentami amerykańskimi, że jednostka ma status wojsk alianckich, mamy także inne informacje, na przykład SOE, to jest Wydział Operacji Specjalnych brytyjski, który stwierdza, że SOE nie posiada informacji z polskich źródeł o zawarciu jakiegokolwiek porozumienia pomiędzy ONR a Niemcami. Wręcz przeciwnie, polski oddział VI, czyli Sztabu Naczelnego Wodza, twierdzi, że ramię zbrojne ONR okazjonalnie współpracowało ze Związkiem Walki Zbrojnej przeciwko Niemcom. SOI utrzymuje, że członkowie ONR nie musieli się ukrywać i nie ma jakichkolwiek dowodów na współpracę ich z Niemcami. Brytyjczycy mówią, że nie. Amerykanie mówią, że nie. Niemcy mówią, że nie. A kto mówi? Czy Polacy tak mówią? Nie. To mówią naukowcy i publicyści w Polsce. Jest ich sporo. Jest ich sporo i można powiedzieć, że w jakiś sposób bardzo naszej sprawie, sprawie polskiej szkodzą. Szczególną uwagę proszę zwrócić na publikację w Gazecie Wyborczej, a w drugim przypadku, o którym zaraz powiem, w innych periodykach, również w innych, bo tam też, takich osobników jak inżynier Mirosław Maciorowski, ekspert od Narodowych Sił Zbrojnych, szczególnie od Brygady Świętokrzyskiej, powtarzam, inżynier, powinien być dokładny, precyzyjny, a to jest ble, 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 woda na młyn propagandzie jakiej? No właśnie, wiadomo jakiej. Mirosław Maciorowski przeprowadził wywiad z niejakim Bartoszem Wójcikiem. Ja już o nim mówiłem, już mamy o nim nagrania, on się teraz odgraża. Napisał znowu jakiś tam ciekawy, bardzo ciekawy esej na tych samych źródłach, które przedtem opisał. Innych nie zna albo innych nie wie, z innych nie skorzysta, bo mu nie pasują. Trzeba będzie do tego wrócić. Onże pan Wójcik, o którym mówiłem, który kolaboruje z panem inżynierem Maciorowskim na temat Brygady Świętokrzyskiej, całkowicie neguje walkę Brygady Świętokrzyskiej z Niemcami pod Zagnańskiem 27 sierpnia 1944 roku. On twierdzi, że nic takiego nie miało miejsca. To jest w dokumentacji brygady w postaci kroniki, to jest także w dokumentacji meldunków sytuacyjnych, operacyjnych z tego dnia z podaną godziną. Meldunki składane przez majora Zęba, szefa sztabu brygady, i przez zastępcę dowódcy brygady podpułkownika Władysława Marcinkowskiego-Jaksę. Tam jest mowa wprost, nawiązana łączność z PPR-em w ręku. Ubezpieczają nas od strony taborów. Współdziałanie z komunistami. Ale dlaczego? Dlatego, że brygada uznawała jednostkę, która wylądowała w polskich mundurach, wprawdzie z innymi orzełkami, ale Opowiadającą się po stronie polskiej, ta, która przekazała brygadzie pieniądze i broń, dlatego że uznała brygadę za jednostkę walczącą, a swoich peperowców, których mieli wyposażyć, za pospolitych bandziorów. To takie negowanie ma sens tylko wtedy, jeśli tych dokumentów by nie było. A skoro takie dokumenty są, skoro pan Wójcik tego nie dopatrzył, nie sprawdził, nie poszukał, to nie znaczy, że może to wszystko negować. Tak robić nie powinien. I oni cały czas publikują te informacje, że brygada była zdradziecka, kolaboracyjna. Co więcej, ten pan Wójcik twierdzi, że to było wbrew polskiej racji stanu, bo strzelanie do komunistów to było strzelanie do aliantów naszych aliantów, więc tego nie było wolno robić. AK mogła to robić, inne organizacje robiły to i mogły to robić, a NSZ nie powinien tego robić, bo to było wbrew polskim interesom narodowym. Wprost przeciwnie, to był właśnie polski interes narodowy, żeby komuny się wcześniej jak najszybciej pozbywać. I w tych ich publikacjach zawarte są też informacje, jakoby Brygada Świętokrzyska rabowała okoliczną ludność, bo musiała się z czegoś utrzymywać. Proszę bardzo, sięgnijmy do tego, co ci panowie w sposób bardzo precyzyjny, bo dokładny, pomijają, czyli tym się nie posługują. To jest meldunek dotyczący Brygady Świętokrzyskiej. Częstochowa, Sicherheitsdienst, w archiwach niemieckich, ale dostępne bardzo łatwo do uzyskania. Liczba napadów na jednostki zaopatrzeniowe wzrosła, a w szczególności w obecności liczącej około 1000 osób NSZ-owskiej Brygady Świętokrzyż. To jest meldunek z 23 grudnia 1944 roku. Brygada nie rabuje Polaków, tylko napada na transporty niemieckie. Niemcy to widzą, dostrzegają. Dla nich ta brygada jest także z tej strony zagrożeniem. Więc co te publikacje Wójcika czy Maciorowskiego są warte? Tyle co nic. I już kończąc ten wątek, bo to jest wątek w sumie jubileuszowy, 80-lecie brygady, chciałbym tu przytoczyć informację z sowieckiej Wikipedii, dzisiaj to już rosyjskiej, na temat właśnie Brygady Świętokrzyskiej. I tam są te wszystkie kalumnie, które dzisiaj publicyści Gazety Wyborczej czy około niej działający powtarzają, ale tam są podane źródła, skąd Sowieci czerpią wiedzę. To jest Rafał Wnuk. Bardzo ciekawe, znamy go, mówiliśmy o nim i jeszcze nie raz będziemy o nim mówić. To jest OKO.press. Jaka to jest instytucja? Jaka to jest organizacja? Także wiadomo. I Sowieci się powołują także na niejakiego Bogdana Hillebrandta. To jest nadworny historyk Komitetu Centralnego KCPZPR, który kaleczył źródła archiwalne. Przeinaczał, wyrywał strony, przekładał i on decydował, co komu będzie udostępnione, a co komu nie. Tak się tworzy historię bolszewicką, tak się tworzy historię sowiecką. Jak się okazuje, że tyle lat po Sowietach są ich następcy, bo propaganda uprawiana przez takich panów Maciorowskich czy Wójcików Jest alter ego, to jest druga strona tego samego medalu. Później, ale to samo. Tak samo obrzydliwie, tak samo paskudnie, tak samo nieprawdziwie. Tak jak powiedziałem, będziemy do tego wracać. Brygady trzeba będzie bronić. To, na co zasłużyła, powinna ponieść jakąś tam, powiedzmy, moralną czy polityczną karę. Ale tam, gdzie tego nie było, co jej się przypisuje, trzeba ją oczyścić i trzeba ich wydźwignąć na takie miejsce, jakie im się należy. Polska jednostka uznana przez aliantów za formację aliancką nie może być tak poniżana, bo co to by świadczyło o Brytyjczykach czy Amerykanach, że kim właściwie byli? Głupkami. Sowieci wiedzieli lepiej, prawda? Amerykanie Sowietom brygady nie wydali. Gdyby ją wydali, byliby wymordowani. Czy tego ci panowie oczekiwaliby po tamtych czasach i tamtych wydarzeniach? Im pewnie byłoby to na rękę. Ale ponieważ brygada się rozbiegła po całym świecie, bardzo wielu jej żołnierzy, oficerów porobiło kariery, między innymi także naukowe, ale także przemysłowe, polityczne i inne, to tym bardziej trzeba brygadę docenić. Rozsławili polskie imię w świecie.